Witajcie, ostatni dzień lipca, a na Era Wodnika publikacja o tytule Szczególnie niebezpiecznie będzie w dużych miastach. Takie tytuły już były, posłuchajcie. Pozdrawiam, kochani. Wraz z nastającymi rozbłyskami na naszym Słońcu silne kwantowe potoki wpływają z centralnego Słońca i wchodzą w pole ziemskie, przyspieszając restart Ziemi i oczyszczając pozostałości dualizmu. Wielu ludzi znosi to bardzo źle. Wielu mieszkańców Ziemi skarży się na chaos w głowie, na dezorientację, splątane myśli i brak motywacji ze względu na narastający z dnia na dzień szkwał wydarzeń. To napięcie jest szczególnie trudne do zniesienia w dużych miastach. Rzeczywistość jest wstrząsana niszczycielskimi kataklizmami, odsłaniając cały dramatyzm tego, co zachodzi. Kosmiczne wyrównania i trwająca wojna między biegunami ciemności i światła pogarszają sytuację. Siły ciemności wykorzystują niskowibracyjny chaos, aby za wszelką cenę ocalić wszystko, co stworzyły tu na Ziemi. Siły światła wykorzystują energię o wysokiej częstotliwości, aby zredukować negatywne dziedzictwo i oczyścić przestrzeń Ziemi. Siły światła wykorzystują przepływy kwantowe dla tworzenia i przekształcania. Ich głównym celem jest oczyszczenie i całkowite usunięcie trójwymiarowych metastaz, czyli przerzutów, tak jak przerzuty rakowe. Natomiast chaos ciemności działa wręcz przeciwnie. Zawiera on ogromną ilość zniekształceń, skażeń i programów wirusowych, lęków, obaw i innych negatywności blokujących ewolucję naszej planety. Moce ciemności nieustannie przełączają naszą uwagę z jednej, tu cudzysłów ważnej rzeczy na drugą i trzymają nas w napięciu i uległości. To objawia się jako emocjonalny roller coaster. Nie jesteśmy w stanie spokojnie chłonąć i kontrolować przychodzących potoków kwantowych, dlatego one zwiększają chaos świadomości ze wszystkimi towarzyszącymi temu konsekwencjami. Stąd bierze się niespokojny umysł, roztargnienie, rozproszona uwaga, apatia, lenistwo, depresja i euforia występujące na przemian.
Dni radości, kreatywności i pełni energii nagle ustępują dniom wyczerpania, irytacji, wewnętrznej pustki, a nawet nienawiści, zwłaszcza jeśli z gotowością odpowiadamy na reakcję naszego ego. W ten sposób działają liczne mentalne programy sił ciemności i utrzymują nasze wibracje tak nisko, jak się da na poziomie trójwymiarowym, nie pozwalając wspiąć się na wyższy poziom. Jeśli bez zastanowienia ulegamy impulsom wirusowych programów, to bardzo szybko staczamy się w głęboką niewiarę wobec swoich bliskich i otoczenia. Możliwe jest nawet popadanie w paranoję. W rezultacie zaczyna się walka wewnętrzna i zewnętrzna, wzmocniona stereotypami i normami, w których system pogrążał nas przez całe lata. Mocnymi kanałami dla sił ciemności są mass media, ale dużo ważniejszymi kanałami są ci, którzy nie chcą niczego zmieniać i kontynuują wspieranie systemu za pomocą swojej energii emocjonalnej i mentalnej. Oni to czynią świadomie lub nieświadomie. Najbardziej zaraźliwe są obawy przed ubóstwem, chorobami, śmiercią i samotnością. To właśnie na te przyciski zwykle naciskają siły ciemności, aby ludzie się nie zerwali z haczyka. Tylko od nas zależy, czy programy strachu, oddzielenia i tłumienia naszej woli będą działać, czy też zmuszą one wreszcie ludzi do obudzenia się i uświadomienia sobie swoich wewnętrznych zastoin, myśli, emocji i egoistycznych dążeń. Jeśli chcemy się zmienić i pozbyć się wpływów systemu, to szczere spojrzenie na siebie pomaga lepiej siebie zrozumieć. Błogosławieństw wam wszystkim, dobrych i pogodnych myśli.